Gotuj, gotuj z Gracjanem, z Gracjanem, z Gracjanem. Gotowania wielkim fanem, gotowania wielkim fanem. O tak. Cześć, witam Was, jestem ja, Gracjan. Dzisiaj pokażę, jak zrobić na obiad bardzo fajne danie, nie wymagające y, dużo czasu, dużo zachodu, bardzo praktyczne, fajne. Mianowicie, dzisiaj na obiad będzie konserwa mięsna. Oczywiście, zawsze jest lepsze świeże mięso, ale konserwa też jest świeża, ponieważ jest w konserwie, mięso w konserwie, konserwa mięsna. Może to być, to jest akurat gulasz angielski, ale może być równie dobrze na przykład yy, golonka, yy, albo na przykład konserwa tyrolska, konserwa turystyczna, yy, czy jeszcze jakaś inna konserwa. Ważne, yy, żeby była konserwa. Biorę konserwę, otwieram, tak, o, otwieramy, otwieramy konserwę. I teraz ważne jest, żeby, o, żeby tutaj nożem obkroić dookoła i wyciągamy na talerzyk. La, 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 la. Konserwa, konserwa turystyczna. To jest akurat y, y, gulasz. Gulasz, gulasz angielski. Ho, ho, bardzo smaczny gulasz. Już wychodzi. O, już konserwa wyszła. Cała zawartość, znaczy się konserwy, wyszła mi na talerz i mam. Puszkę już oczywiście można wyrzucić do pojemników na puszki. Natomiast tutaj mam teraz konserwę na talerzu. Można oczywiście ją tak zjeść na zimno. Na zimno też dobra. Zaraz skosztuję, jak smakuje. La, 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 la. Mmm.
Wyśmienite, bardzo smaczne, ale na obiad przydałoby się coś ciepłego, więc dam ją na patelnię i trochę zagrzeję. Tak więc, że będzie fajna konserwa na obiad, na ciepło zrobiona. Kiedyś, kiedyś, dawno temu, jak nie było w sklepach mięsa, był kryzys, to bardzo często się takie konserwy jadło na obiad, bo nie było nic innego. Teraz jest mnóstwo różnych świeżych mięs i kurczaków, i kiełbasy, i to, i tamto, więc konserwa turystyczna właściwie nie je się tak za często konserwy turystycznej, ale konserwa turystyczna jest bardzo dobra właśnie do turystyki. Jedzie się gdzieś, gdzie jest dzicz, do lasu, gdzie nie ma sklepów, gdzie nie ma nic i tam właśnie możemy sobie otworzyć taką konserwę turystyczną. Yy, obojętnie, czy to jest właśnie gulasz, czy to, czy tamto, czy to jest golonka, czy jeszcze jakaś inna konserwa. Ważne, żeby była konserwa, otwieramy i mamy od razu coś do zjedzenia. A jeszcze lepiej, jak mamy, yy, możemy rozpalić sobie ognisko i wtedy yy, na gorąco sobie zjeść. Bo nie, ponieważ nie tylko kiełbaski właśnie z ogniska. Oczywiście głównie się je kiełbaski właśnie gdzieś na takich jakichś obozach, kampingach się je kiełbaski na ciepło, ale również i można sobie właśnie na ciepło zjeść konserwę. A teraz, a teraz, a teraz, a teraz bardzo ważna, ważna rzecz, żeby konserwę dać na patelnię. Na patelnię dajemy konserwę, konserwę. Na patelnię dajemy, dajemy na patelnię. O tak. I tak sobie tutaj teraz będę kroił ją na plasterki. Na, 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 na. Konserwa, konserwa na obiad. Bardzo smaczna, bardzo fajna. A zwłaszcza najlepsza jest na kampingu albo na obozie, gdzieś w lesie, gdzie jest pusto, nie ma sklepów, żadnych restauracji ani barów. Tam sobie możemy odgrzać na ciepło konserwę turystyczną. O tak. Więc przystępuję do cięcia konserwy. La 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 ho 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 ho. Konserwa będzie na obiad. Tnę takie Plasterki i daję na patelnię. Na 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 na. Na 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 na. Nie potrzeba żadnego tłuszczu, ani nic. Po prostu konserwa sama w sobie, w sobie ma dużo tłuszczu, więc po co jeszcze tłuszcz dodawać? Więc o, daję takie kawałeczki, daję na ogień. I teraz się będzie pięknie grzać, smażyć. Jeśli jesteśmy gdzieś na kampingu, na obozie, w lesie, to też właśnie na patelnię sobie takie kawałeczki damy, tylko nie mamy kuchenki, to damy na ognisko albo na jakąś y, taką, y, takie są takie turystyczne maszynki właśnie do grzania. I daję tutaj. Już się pięknie konserwa smaży. Nie potrzeba tłuszczu, nie potrzeba nic. Wystarczy tylko przykryć i czekać, aż konserwa będzie ciepła. Już się smaży pyszne danie, pyszne danie złożone z konserwy. Już się tutaj smaży. Och, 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 smaży się na patelni pyszne danie z konserwy mięsnej. Gotuj, gotuj z Gracjanem, z Gracjanem, z Gracjanem. Gotowania wielkim fanem, gotowania wielkim fanem, a co? No, o. A teraz biorę widelec i patrzę się, jak tutaj się robi. O, wspaniale. La, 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 la. Och, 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 jakie dobre. Och, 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 będzie smaczne. Coś ciepłego do zjedzenia, coś szybkiego, szybkiego i dobrego też jest. I już prawie, że jest zrobione. Patrzę się teraz, jak to wygląda. O, już się zaczyna przyrumieniać pięknie i zaraz będzie już gotowe do zjedzenia. La, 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 la. Takie fajne danie. La, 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 la. Takie fajne danie. O tak, a co? Pięknie się smaży. Będzie pyszne do zjedzenia i szybko, bardzo szybko już jest prawie gotowe.
Gotuj, gotuj z Gracjanem, z Gracjanem, z Gracjanem, gotowania wielkim fanem, gotowania wielkim fanem, o tak. A tutaj już mam zrobione. Zagrzane pięknie, można odstawić. Teraz tutaj wyjmę na talerz. Proszę popatrzeć się, jakie pyszne, wspaniałe danie. Cudowne, pyszne, przyrumienione elegancko. Możemy właśnie coś takiego sobie zrobić gdzieś, gdzie jesteśmy na kampingu, na pikniku, czy jesteśmy gdzieś na obozie, w lesie, w puszczy, w dżungli, obojętnie gdzieś, gdzie nie ma barów, sklepów czy innych rzeczy. Wyciągamy konserwę z plecaka i mamy pyszne danie do zrobienia. Ale w domu też czasami sobie można zrobić, tak żeby sobie przypomnieć, jak to jest właśnie na kampingach i biwakach. Tak więc, że biorę talerz, wyciągam, tutaj mam widelec, wyciągam na talerz. La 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 la. Och, jakie pyszne będzie danie. Pyszne, doskonałe. Takie pyszne, takie smaczne. Takie smaczne, doskonałe. Tak więc, że mam już cudowne, pyszne danie. Tutaj jest wspaniałe, pyszne, smakowite. A jak pachnie, proszę powąchać. Och, jaki zapach. Wspaniałe. Zaraz skosztuję, jak to smakuje. Ale smakuje na pewno. Będzie smakować wspaniale. Można oczywiście zjeść to z bułką, z chlebem, z chrupkami, z sucharkami, obojętnie z czym. Można też sobie ugotować do tego kopytka, albo pierogi, albo kartofle, albo makaron. No, możliwości jest bardzo dużo, bardzo dużo możliwości jest. Ale teraz będę próbować, jak to smakuje. Och, jakie pyszne danie! Na obiad doskonałe. Och, jakie pyszne danie! Na obiad jest doskonałe. Konserwa mięsna na ciepło. Zaraz skosztuję, jak ona smakuje. O, proszę się popatrzeć, jak pięknie przyrumienione. I teraz zobaczymy, czy jest smaczne. Mmm, pyszne. Hmm.
Pyszne. Właśnie takie konserwy kiedyś, pamiętam, jadło się na kampingach, obozach, w lesie, gdzieś, gdzie nie było stołówek i się takie coś jadło. Z plecaka się wyciągało konserwę i się właśnie jadło. Mmm, przepyszne. Polecam wszystkim do właśnie konserwę do wziąć do plecaka. No, oczywiście nie jedną, kilka takich konserw i już będzie prowiant na całą wyprawę zabezpieczony. Pozdrawiam i na razie, cześć, do następnego razu. Na razie, cześć. Och, jakie pyszne danie. Konserwa, konserwa, konserwa mięsna, bardzo smaczna konserwa. O tak. Hmm. Mm. Pyszne. Hmm, hmm, hmm. Na ciepło zrobione, pyszne. Ha, ha, ha. Mm. O, jakie to jest pyszne. Mm. O, jakie to jest pyszne. Pyszne danie, doskonałe. Mm. Takie fajne. Takie smaczne. O. Ach, jakie pyszne danie. Ach, jakie pyszne danie. Gotuj, gotuj z Gracjanem. Jeszcze raz. Pyszne, pyszne, pyszne danie. Takie wyśmienite. Takie bardzo smaczne. Konserwa mięsna. Konserwa mięsna. Konserwa, konserwa, konserwa mięsna. Tak, tak, tak. O, tak. A dzisiaj na obiad była konserwa mięsna.